W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się ciągnikowi od marki New Holland. Jest to model T cztery o oznaczeniu sześćdziesiąt pięć. Zapraszam na prezentację, sprawdźmy ten ciągnik. Jeżeli chodzi o design ciągników serii T cztery, to mamy tutaj dobrze znany design od marki New Holland, czyli maska z dużym zaokrągleniem biegnącym aż do samego przodu maski. Są również wkomponowane tutaj te reflektory na przodzie oraz jest ta kratka służąca za wlot powietrza do silnika. Takie kratki również są po lewej stronie, po prawej również. Na górze również jest jeszcze taka kratka, tylko w kolorze niebieskim. Również służy między innymi za wlot powietrza do silnika oraz umożliwia odprowadzanie ciepła. Na pewno ciągniki od marki New Holland mogą się podobać. Na pewno mają ten charakterystyczny taki odcień niebieskiego, bardzo mocno kojarzony z tą marką. Ciągniki New Holland występują w trzech wersjach, jeżeli chodzi o dostępną moc i moment obrotowy. I kolejno są to ciągniki o oznaczeniach T cztery pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć oraz siedemdziesiąt pięć. My natomiast mamy dzisiaj do dyspozycji model o oznaczeniu sześćdziesiąt pięć i ten właśnie ciągnik posiada silnik, który generuje moc około sześćdziesięciu pięciu koni mechanicznych oraz dwieście siedemdziesiąt pięć niutonometrów momentu obrotowa-, obrotowego osiąganego przy tysiącu pięciuset obrotach na minutę, jeżeli chodzi o prędkość obrotową silnika. Niezależnie od wersji ciągnika mamy ten sam silnik, jest to jednostka czterocylindrowa o pojemności około trzy i cztery dziesiąte litra. Jest to oczywiście silnik z turbosprężarką, posiada również filtr cząstek stałych. Dodatkowo możemy jeszcze wyróżnić dwie klasyfikacje tego ciągnika, ponieważ występuje on w odmianach z kabiną oraz bez kabiny, a także jeszcze jest dostępna wersja, która posiada przedni napęd, tak jak widoczny tutaj egzemplarz, bądź możemy się również zdecydować na ciągnik bez przedniego napędu. Wtedy na pewno będziemy mieć dużo lepszy promień skrętu. Zależy, do czego będzie ciągnik przeznaczony, wtedy można się zdecydować na którąś z tych konfiguracji. Jeżeli chodzi natomiast o wymiary tego ciągnika, to jego długość całkowita to około trzy i dziewięć dziesiątych metra, minimalna szerokość przy najmniejszym ogumieniu to około jeden i osiem dziesiątych metra, natomiast wysokość razem z kabiną to około od dwa i cztery dziesiąte metra do blisko dwa i pół metra. To te wartości się wahają zależnie właśnie od ogumienia, jakie mam zastosowane w tym ciągniku.
Akurat dzisiejszy egzemplarz wyposażony jest w ogumienie takie dosyć wąskie i rozmiar kół na, znajdujących się na tyle ciągnika to trzysta osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć R trzydzieści, natomiast koła, które znajdują się na przodzie, mają rozmiar trzysta dwadzieścia na osiemdziesiąt pięć R dwadzieścia. Jeżeli chodzi natomiast o przód ciągnika, to mamy akurat w tym egzemplarzu oś z przednim napędem, natomiast opcjonalnie, jak już to wspomniałem wcześniej, możemy zdecydować się na ciągnik bez przedniego napędu. Jeżeli chodzi natomiast o promień skrętu, to w ciągnikach, które wyposażone są w przedni napęd, promień skrętu wynosi trzy tysiące osiemset piętnaście milimetrów, natomiast jeżeli mamy ciągnik bez przedniego napędu, promień skrętu wynosi trzy tysiące sześćset sześćdziesiąt milimetrów. Ciągniki New Holland z serii T cztery mogą być oczywiście wyposażone również w przednie obciążenie, tak jak widoczny tutaj egzemplarz. Możemy również zdecydować się na przedni tuz, przedni W O M, nie będzie problemu z montażem ładowacza czołowego. Nawet występuje opcja fabryczna, jeżeli chodzi o ładowacz czołowy. Ciągnik ten posiada takie dosyć nieduże gabaryty. Wraz z ładowaczem czołowym powinien znaleźć on bardzo dużo zastosowań w różnych gospodarstwach. Jeżeli chodzi o otwieranie maski tego ciągnika, to standardowo mamy tutaj taką zapadkę. W tym ciągniku jest ona po lewej stronie, jest ona wciskana. Po jej wciśnięciu możemy sobie już unieść maskę do góry. Po uniesieniu maski na pierwszy rzut oka, jak to zazwyczaj bywa w ciągnikach, mamy widoczny akumulator. Tutaj jest komputer sterujący tego ciągnika. Tu natomiast znalazło się miejsce na filtr powietrza, jest do niego łatwy dostęp, ma tutaj takie trzy zatrzaski. Natomiast po otwarciu maski mamy jeszcze tutaj widoczne między innymi chłodnicę, jest główna chłodnica cieczy chłodzącej oraz jeszcze tutaj mamy taką mniejszą chłodnicę. Jest ona otwierana, możemy sobie ją tutaj wysunąć w celu na przykład łatwiejszego wyczyszczenia. Następnie sobie możemy ją zamknąć tutaj tym zatrzaskiem. Tutaj mamy jeszcze taką kratkę, która też będzie blokować większe zanieczyszczenia, więc tak to się prezentuje, jeśli chodzi o chłodnicę. Po lewej stronie ciągnika mamy między innymi zbiornik paliwa o pojemności dziewięćdziesiąt litrów. Tu poniżej mamy taki duży filtr. Tutaj jest jeszcze odstojnik. Tutaj mamy dwie pompy hydrauliczne. Tu jest kompresor klimatyzacji. Tutaj mamy filtr cząstek stałych. Tutaj mamy taką zabudowaną przestrzeń, ale możemy ją sobie w łatwy sposób dosyć zdemontować. Tutaj mamy takie odkręcane, można powiedzieć tak, zatrzaski, ale już nie będziemy sobie tutaj tego demontować. Jest jeszcze tutaj ta wspomniana wcześniej chłodnica. Po prawej stronie ciągnika natomiast mamy tutaj między innymi skrzynkę na narzędzia. Tutaj jest wlew oleju do silnika, tu nieco wyżej mamy rozrusznik, tutaj jest turbosprężarka. Jest również ten wspomniany wcześniej filtr cząstek stałych oraz tutaj jeszcze mamy taką elektronikę schowaną w tej właśnie skrzyneczce. Na tyle ciągnika mamy między innymi cięgna z uchwytami hakowymi kategorii drugiej. Mogą występować w tym ciągniku haki kategorii pierwszej bądź drugiej. Są również odciągi regulowane sworzniem. Maksymalny udźwig podnośnika na końcach cięgien to dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt kilogramów. Jeżeli chodzi o zaczepy, no to mamy zaczep dolny, jest górny zaczep transportowy, przesuwny na szynie wraz z takim bolcem tutaj otwieranym w ten sposób.
Mamy również łącznik centralny. Są również trzy pary wyjść hydraulicznych. W specyfikacji producenta możemy znaleźć informację o maksymalnej ilości ośmiu wyjść hydraulicznych. Mogą być też w ciągniku zastosowane dwa zawory międzyosiowe, czyli tutaj pod kabiną by znajdował się najprawdopodobniej rozdzielacz. I wtedy mamy łatwiejszą możliwość zagregowania ciągnika z ładowaczem czołowym bądź wyprowadzenia hydrauliki na przód ciągnika. Jest to wtedy na pewno dużo bardziej ułatwione, więc możemy ciągnik rozbudować, jeżeli chodzi o hydraulikę. Jeżeli chodzi o wydajność hydrauliki, to główna pompa odpowiedzialna za podnośnik i wyjścia hydrauliczne ma wydajność około czterdziestu ośmiu litrów na minutę. Natomiast jest jeszcze druga pompa, której wydajność wynosi dwadzieścia siedem i pół litra na minutę bądź trzydzieści sześć litrów na minutę, zależnie od tego, na jaką wersję ciągnika się zdecydujemy, czy z rewersem hydraulicznym, czy mechanicznym. I ta pompa o tych mniejszych wydajnościach przeznaczona jest do obsługi układu przedniego wspomagania. Przechodząc dalej, jeszcze tutaj takie elementy, które mamy widoczne, no to siedmiopinowe gniazdo elektryczne, zbiorniczek na płyn do spryskiwaczy. Tutaj na tyle ciągnika jest jeszcze mechanizm do podnoszenia bądź opuszczania tylnych cięgien, bez konieczności wchodzenia do kabiny, dosyć często stosowane rozwiązanie. Tu jeszcze od wyjść hydraulicznych poprowadzone są wężyki i tutaj mamy zbiornik na ociekający płyn, tak aby zachować większą czystość ciągnika. Tu jeszcze mamy wlew oleju do skrzyni biegów właśnie. Jeżeli chodzi natomiast o wałek W O M tego ciągnika, no to może on pracować w prędkościach pięćset czterdzieści oraz pięćset czterdzieści w trybie Eco. Są to oczywiście obroty na minutę, natomiast opcjonalnie możemy się jeszcze zdecydować na wałek W O M, który będzie pracował w prędkościach zależnych bądź niezależnych od prędkości jazdy ciągnika. Takie wyposażenie również możemy tutaj zastosować. Natomiast kabina tego ciągnika jest sześciosłupkowa. Jak to zazwyczaj w kabinach sześciosłupkowych, dwa większe słupki są na przodzie, cztery mniejsze są bardziej z tyłu. Boczne szyby są zaokrąglone oraz otwierane za pomocą takich dźwigni z kabiny. Co jeszcze tutaj by tak warto wspomnieć, no to w specyfikacji producenta w katalogach możemy natknąć się na informację o tym, że kabina ta była projektowana wraz z użyciem programów do wirtualnej rzeczywistości, więc myślę, że tutaj powinno być to wszystko tak dosyć dobrze dostosowane do użytkownika. Zaraz sobie to wszystko sprawdzimy w kabinie, jak to dokładnie wygląda. Jesteśmy już w kabinie tego ciągnika. Jeżeli chodzi o przestronność, ilość miejsca, no to jak dla mnie, czyli na wzrost sto siedemdziesiąt cztery centymetry, miejsca jest całkiem sporo nad głową, na szerokość miejsca jest również dużo. Kierownica tego ciągnika natomiast jest regulowana. Tutaj mamy blokadę nożną i po jej wciśnięciu możemy sobie już regulować kierownicę. Wraz z regulacją kierownicy przybliża się bądź oddala od nas cały tutaj kokpit. Mamy między innymi tu manetkę do obsługi świateł kierunkowskazów oraz dźwignię rewersu. Tu akurat w tym ciągniku mamy rewers mechaniczny. Tu jeszcze mamy takie przyciski od komputera oraz włącznik świateł awaryjnych i ta całość tutaj przybliża się do nas wraz z regulacją kierownicy.
Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o kierownicę. Fotel natomiast może być pneumatyczny bądź mechaniczny. Możemy się również zdecydować na fotel umożliwiający obrót o piętnaście stopni. Są oczywiście te standardowe regulacje, czyli między innymi przesuw fotela do przodu, do tyłu. Jest tutaj również ta regulacja oparcia, tak jak to teraz widać. Są dwa podłokietniki po lewej, jak i po prawej stronie operatora. Na pewno wpływa to na poprawę komfortu. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię układu przeniesienia napędu, no to jak już to wspomniałem wcześniej, mamy tutaj rewers mechaniczny, jest on tutaj po lewej stronie przy kierownicy. Opcjonalnie możemy zdecydować się na rewers elektrohydrauliczny. Po prawej stronie mamy natomiast jeszcze czterobiegową skrzynię biegów. Tutaj każdy bieg ma swoje miejsce, biegi wchodzą bardzo fajnie, z takim lekkim oporem. Sama dźwignia zmiany biegów natomiast ma takie dosyć fajnie wyprofilowaną tutaj górną część, więc możemy sobie biegi zarówno i tak, i tak wbijać, także to też na pewno na plus. I oprócz czterech biegów głównych mamy również trzystopniowy reduktor, co łącznie daje nam dwanaście biegów do przodu oraz dwanaście biegów do tyłu. Jeżeli ciągnik będzie miał natomiast zastosowanie na przykład w warzywnictwie bądź w miejscach, gdzie potrzebujemy bardzo niskich prędkości, możemy doposażyć ciągnik również w biegi pełzające. Wtedy ilość biegów do przodu, jak i do tyłu wynosi dwadzieścia, a minimalna prędkość może wtedy wynosić jedną dziesiątą kilometra na godzinę. Prędkość maksymalna natomiast może wynosić trzydzieści bądź czterdzieści kilometrów na godzinę. Przechodząc dalej do omówienia tutaj bocznej części kabiny, jest ona nazywana w specyfikacji producenta w katalogach jako Command Arc. I zaczniemy sobie może od kwestii podnośnika. Mamy tutaj regulację pozycyjną oraz siłową za pomocą dwóch dźwigni w tym miejscu. Tutaj mamy jeszcze dźwignię od systemu Liftomatic. Polega on na tym, że po ustaleniu wysokości podnoszenia na zadaną wysokość dźwignią, to już tutaj sobie możemy tą później dźwignią opuszczać i podnosić maszynę w zadanych zakresach. Myślę, że takie fajne ułatwienie. Tutaj mamy jeszcze dźwignię gazu ręcznego. Tutaj wyżej natomiast mamy trzy dźwignie do obsługi tylnych wyjść hydraulicznych wraz z takimi oznaczeniami kolorów. Idąc dalej po prawej stronie ciągnika natomiast to tutaj mamy dźwignię do włączania bądź wyłączania wałka odbioru mocy. Tutaj jest jeszcze włącznik przedniego napędu, jest dwunastowoltowe gniazdo zapalniczki. Tutaj jeszcze nieco niżej w dolnej części mamy trzypinowe gniazdo elektryczne, a także jest jeszcze takie inne gniazdo, również elektryczne, też się tutaj znajduje. Tutaj jeszcze po prawej stronie przy dźwigni zmiany biegów mamy takie dwie zaślepki, w których znajdują się dwa gniazda U S B i tu obok nich znajduje się taka duża przegroda, na przykład na telefon, co przy dwóch gniazdach obok powinno bardzo dobrze ze sobą współgrać. Mamy blisko możliwość ładowania telefonu. Tutaj jest jeszcze taka przegródka z taką siateczką, również może być na telefon. Tu sobie możemy puścić kabel do gniazda ładowania. Więc takich przemyślanych tutaj aspektów ułatwiających pracę, takich schowków jest całkiem sporo, także to też na pewno do odnotowania na plus. Natomiast na prawym słupku kabiny Mamy pokrętła do obsługi klimatyzacji oraz samych nawiewów. Klimatyzacja jest wyposażeniem opcjonalnym. Możemy sobie tutaj ustalać siłę nadmuchu oraz temperaturę. Powyżej mamy jeszcze takie pokrętło do obsługi świateł ciągnika. W fajnym miejscu takim pod ręką, myślę, wszystko jest. Tu jeszcze wyżej mamy włącznik świateł znajdujących się na kabinie, a także mamy jeszcze włącznik światła ostrzegawczego. Tu na samej górze jeszcze znalazło się miejsce na radio, a także jeszcze jak mamy radio, no to dwa głośniki po prawej, jak i po lewej stronie ciągnika. Natomiast po lewej stronie kabiny mamy między innymi dźwignię do wyboru prędkości obrotowej wałka W O M. Możemy ustawić prędkości pięćset czterdzieści bądź pięćset czterdzieści w trybie Eco. Jest również taka półeczka tutaj również. Tu jeszcze mamy taki uchwyt na przykład na kubek bądź butelkę wody oraz mamy jeszcze tutaj fotel pasażera. Jeżeli mamy wersję ciągnika z fotelem pasażera, jeżeli się na niego decydujemy, to kabina posiada również homologację na dwie osoby, więc mogą poruszać się tutaj dwie osoby. Myślę, że też to warto odnotowania. Przy tak małych ciągnikach nie jest to taką oczywistością, a w tym ciągniku akurat jest takie rozwiązanie. Jeszcze mamy tutaj lewy słupek kabiny. Tu mamy dwa przyciski do obsługi wycieraczek, a tu na samej górze mamy jeszcze główny wyłącznik prądu całego ciągnika. Jest w takim dosyć nietypowym miejscu, ale ważne, że jest. W kabinie możemy sobie właśnie wyłączyć prąd na koniec pracy. Myślę, przydatna sprawa. Tutaj jeszcze pod prawą piętą mamy włącznik blokady mechanizmu różnicowego tego ciągnika. W górnej części kabiny natomiast mamy jeszcze uchylny szyberdach. Uchyla się w ten sposób. Oczywiście na wyposażeniu jest jeszcze roletka, zarówno szyby przedniej, jak i tutaj szyberdachu. Nie jest ona akurat w tym egzemplarzu jeszcze zamontowana, ale takie wyposażenie również występuje, więc nie ma co się obawiać, że słońce będzie nas oślepiać, gdy nie będziemy używać na przykład otworu dachowego przy pracy z ładowaczem czołowym. Natomiast tak jeszcze bezpośrednio przed nami, przed kierownicą mamy między innymi wskazówkowy obrotomierz. Po prawej stronie mamy wskaźnik aktualnej temperatury cieczy chłodzącej, a także jeszcze jest wskaźnik poziomu paliwa w ciągniku. W obrębie wskaźników po lewej, po prawej stronie, jak i na dole mamy miejsce na różne kontrolki. Są one bardzo dobrze widoczne. Natomiast w centralnej części znalazło się jeszcze miejsce na wyświetlacz. Wyświetlane są na nim między innymi informacje o tym, z jaką prędkością pracuje wałek odbioru mocy, jeżeli go włączymy, o ilości przepracowanych godzin, o średnim spalaniu na godzinę, o aktualnym napięciu akumulatora, czy o prędkości, z jaką się aktualnie poruszamy. Takie najważniejsze informacje są bardzo dobrze widoczne. Przejdziemy sobie do krótkiej jazdy testowej tym ciągnikiem. Uruchomimy sobie silnik. Tu jeszcze sprawdzimy, czy biegi na pewno są na luzie. Rewers również jest w pozycji neutralnej, więc uruchamiamy sobie silnik.
I silnik jest już uruchomiony. No to co? Mamy zakres reduktora na najwyższym przełożeniu. Pierwszy bieg. Dźwignia rewersu do przodu. Hamulec do samego spodu i zaczynamy sobie jazdę. Ruszamy sobie. Bardzo fajnie tutaj się prezentuje ten wyświetlacz. Jest na pewno w dobrym miejscu i czytelny. I też myślę, że pozytywnie zaskakuje poziom głośności w kabinie. Się zatrzymamy. Rewers mamy mechaniczny, ale działa naprawdę sprawnie. Zejdziemy sobie do tyłu. Sprzęgło nożne również bardzo sprawnie działa, lekko. Tak, jedziemy sobie. Teraz zmienimy sobie bieg na drugi. O, ciągnik tak fajnie przyspiesza. Oczywiście no, to nie jest, można powiedzieć, taki dosyć bardzo miarodajny test. Najlepiej to by było sprawdzić ciągnik oczywiście gdzieś w polu, ale myślę, że chociaż w pewnym stopniu pokażę to, jakby wyglądała praca takim ciągnikiem. Tutaj sobie jeszcze na pierwszym biegu pojedziemy troszkę do tyłu. Sobie podcofiemy i zobaczymy jeszcze, jakby to wyglądało, jeżeli chodzi o promień skrętu. Sobie dajemy do końca. Myślę, że wygląda to i tak całkiem w porządku. No jadę pierwszy raz tym ciągnikiem, ale no dosłownie po chwili już tak idzie się fajnie przyzwyczaić do jazdy nim, więc myślę, że powinien on fajnie się spisywać podczas pracy. Bardziej jeżeli ktoś by pracował nim na co dzień, no to już wiadomo, że wtedy to jeszcze inaczej by wyglądało. No i tak to się prezentuje. Biegi na luz. Myślę, że chociaż w pewnym stopniu dało to pogląd, jakby wyglądała praca tym ciągnikiem, więc przechodzimy do podsumowania. Ciągniki New Holland serii T cztery dosyć często możemy spotkać na wysokich miejscach w rankingach sprzedaży. Myślę, że wpływa na to w głównej mierze to, że ciągnik jest o takich jeszcze dosyć małych gabarytach, ale posiada dużą ilość różnych ciekawych systemów i rozwiązań, a do tego posiada również wiele rozwiązań typowo mechanicznych, więc to też na pewno na plus w dalszej eksploatacji, ale oczywiście również zachęcam do osobistego zapoznania się z tym ciągnikiem. Myślę, że on robi takie dosyć pozytywne wrażenie, jest taki mały, zwinny, więc powinien fajnie spisywać się w różnych gospodarstwach.
A jakie jest Wasze zdanie na temat tego ciągnika? Może ktoś posiada już taki ciągnik i mógłby się wypowiedzieć nieco więcej na jego temat? Oczywiście sekcja komentarzy jest jak zawsze otwarta. Zachęcam do dyskusji oraz do zostawiania propozycji z innymi ciągnikami na kolejne filmy oraz prezentacje. Chciałbym również podziękować firmie Wialan za użyczenie tego ciągnika do nagrania tej prezentacji. Firma Wialan ma kilka swoich oddziałów, my natomiast znajdujemy się dzisiaj w Przeworsku. Jeszcze raz bardzo dziękuję za użyczenie tego ciągnika. Oczywiście wszystkie linki do między innymi strony internetowej znajdują się w opisie tego filmu. Można sobie przejrzeć ofertę tej właśnie firmy. W tym odcinku natomiast to już wszystko. My widzimy się standardowo za tydzień. Na ten moment zachęcam do zapoznania się z innymi filmami na tym kanale. Cześć!